Łukasz Janowicz. Wełniaste przygody. Część pierwsza. Sanra i Ansta ruszyły w stronę snującej się mgiełki, która szeptała jak nić. Nie wiedziały jeszcze, że ten wieczór zamieni ich świat w opowieść. Między kamieniami brukowej uliczki zaiskrzyła cienka nić, wijąc się jak błysk światła. Sanra i Ansta spojrzały na siebie i zrobiły krok. Wprost w utkane przejście do innego świata. Za nimi zatrzasnęła się przędza, a pod stopami czuły miękki grunt ze ściegów i haftów. Z oddali niósł się zapach ciepłej wełny i dźwięk, jakby śmiały się igły. Wszystko dookoła zaczęło wirować jak w splątanym kłębku. Gdy wir ustał, Sanra i Ansta stały już w świecie utkanym z kolorów i szelestu nici. Na horyzoncie wyłania się włóczkowe miasto z wieżami z kordonka i ulicami z tasiemek. Mieszkają tam postacie podobne do dziewczynek, lecz utkane inaczej. To miejsce uczy je czegoś ważnego o sobie. Dziewczynki zauważyły, że każda postać w mieście wygląda inaczej. Nikt się z tego nie śmiał. Niektóre miały nitki poplątane, inne były w pstrokate wzory. Dziewczynki wróciły do swojego świata, a w sercu niosły odwagę, by być sobą. Wiedziały, że gdy przyjdzie czas, nić znów się pojawi i poprowadzi je ku nowym przygodom. Koniec części pierwszej.